Cześć, Wojtek z kanału Remontownia. Dzisiaj będziemy remontować u siebie. Znaczy, porozmawiamy sobie, jak to jest remontować u siebie. Do remontu jest, jak widzicie, moja lakiernia, malarnia. W końcu pokój dziecinny doczekał się remontu. Jak to jest u Was? Jak remontujecie u siebie? Stare, mądre powiedzenie zawsze mówi: u klienta rób jak u siebie. No tak, tylko jest jeden problem, który na przykład mnie drażni. Powiem szczerze, tyle lat na budowie, ale cały czas mnie to drażni, jeżeli muszę wykonywać pracę u siebie. To jest mianowicie to, gdzie z tym wszystkim. Wiecie, o co chodzi? Gdzie z tymi rzeczami? Gdzie je upchać? Po różnych pokojach. No to jest dla mnie problem, który zawsze mnie drażnił, bo jak idziemy do klienta, do kogoś, no to z reguły mamy miejsce przygotowane, pracujemy, oczywiście wychodzimy i jest ok. Natomiast jeżeli pracujemy u siebie, no to sami się musimy zatroszczyć o rzeczy, które w tym pokoju remontowanym stoją. Najprościej jest je wynieść do innych pokoi, no tylko w tym momencie, jak to jest przykładowo też trzypokojowe mieszkanie, no to mm, robi nam się powoli w domu, w mieszkaniu chaos. No ale tego się niestety nie uniknie. I tak, no co będziemy tu robić? Zobaczcie, tutaj te ściany y, były już gładzone jakiś czas temu, spory czas temu, pięć lat będzie, ale nie wygląda to źle. To jest pokój dziecinny, niech tak zostanie, o tu jakieś taśmy, normalne ubytki, więc podejrzewam, że wbrew pozorom chciałem to wszystko jeszcze raz szpachlować, ale jak tak patrzę, to uważam, że no nie ma sensu. Wystarczy po prostu, że te wszystkie ubytki zostaną wyszpachlowane, wyszlifowane i powinno być ok. Tutaj, zobaczcie, tutaj jest styropian pięć milimetrów bodajże gruby był kiedyś ocieplony, ponieważ tu jest ściana zewnętrzna. Widzicie, tu jest balkon i gdzieś pokój, który znajduje się po drugiej stronie. O, tu jest kabel od anteny, on jest gdzieś w rogu. Ten pokój się kończy gdzieś w tym miejscu. Czyli to już jest ściana zewnętrzna. I jak nawet teraz zauważycie, o, tam już lekki osadzik się zbiera od tej wilgoci i bardzo mnie ciekawi, tutaj w rogu też, jak to wygląda, jak ja ten styropian zdejmę. Podejrzewam, że tam wszystko jest straszne. W ogóle jak nawet dotykam tą ścianę, to czuję, że to jest wszystko zimne, przemarza, czyli ta ściana ewidentnie przemarza. I teraz Wam jeszcze pokażę szybko z drugiej strony. Widzicie? To jest ta Powiedzmy, do tej poręczy to jest ta właśnie ściana. No i tam mamy tą, tam mamy ten balkon dołączony. No i gdzieś tam jest ten pewnie ten, tworzy jakiś termiczny mostek. W każdym bądź razie ściana przemarza. Stąd mam tam w tym rogu to, co mam. Dlatego właśnie parę lat temu zdecydowałem się na styropian, bo innej opcji tutaj w tym czasie nie widziałem. No teraz już, wiecie, ten pierwszy pokój na filmiku ociepliłem sobie tymi płytami multipoweru. Jeszcze mi ich trochę zostało i teraz ten styropian będzie zeskrobany i przyjdą one w rogu. Jeżeli ktoś chce tam dokładnie wiedzieć, o co chodzi, no to odsyłam do filmiku ocieplenie ściany wewnętrznej. Tam jest to y, troszeczkę bardziej wytłumaczone. No i tak, no co, szafa odsłużona. Model, powiem szczerze, nie ma co narzekać. Nie był to najdroższy model szafy, no ale osiem lat, osiem albo siedem lat służyła. Trzeba ją rozebrać dosłownie na części, bo oczywiście jest trzecie piętro i trzeba ją znieść na dół. No i co? Podłoga wylatuje, będzie zmieniona. Te listwy, które są tutaj, zarówno te od laminatu, jak i te, które już były tu zamontowane wcześniej, wylatują. No tutaj znajduje się ten element dekoracyjny, który robiłem na wcześniejszym filmiku. I widzicie, gdybym sobie teraz wcześniej, przed nałożeniem tego elementu, przykleił tapetę podkładową, teraz wystarczyłoby ją tylko sobie spokojnie zdjąć i by nie było problemu. Natomiast teraz zostało to wykonane na normalnej ścianie, czyli będzie trzeba pewnie poszlifować, podszpachlować. Także ta tapeta podkładowa, jeżeli chodzi właśnie o takiego typu techniki dekoracyjne, naprawdę fajnie się sprawdza, ponieważ jak się nam znudzą, to wystarczy tapetę zdjąć, a tak troszeczkę więcej pracy przed nami. No ale okej, oczywiście wszystko do zrobienia. Wszystko, co się dało i na razie nie jest aż tak konieczne do używania, leży na łóżku. Jakoś to przysunę sobie na środek, zabezpieczę folią. Te wszystkie kartony gdzieś będę musiał sobie upchać z ciuchami. To tak to jest, jak się u siebie chce zrobić remont jednego pokoju, przy czym, że wszystkie inne są już pozajmowane. No i tak to zaczyna wyglądać. Podłoga już kupiona, wszystko ten, no ale cały róg zawalony. Latem nie byłoby aż takiego problemu, bo bym część rzeczy pewnie wystawił na balkon, ale dzisiaj oczywiście, zobaczcie, ładnie śnieży. Jak nie było zimy tutaj przez dziesięć lat, tak teraz jest akurat w momencie zaplanowania remontu pełno śniegu, który ma się niby utrzymać przez tydzień czasu. Także szafa będzie wynoszona. Oczywiście przy takiej pogodzie, no bo czemu nie? Kaloryfer oczywiście rzuca się od razu w oczy, że jest No, nadszarpnięty zębem czasu, w sensie, no jest żółty. On chyba lakierowany nie był nigdy od nowości. Wszystko fajnie, jeżeli chodzi o remont u siebie. Domownicy się bardzo cieszą, <laughs> mówię wam, córko zwłaszcza, bo tam e, u niej w pokoju oczywiście troszkę gratów zostało postawionych. Tamto, tamto, tworzymy takie labirynty, aby pochodzić. No to zapraszam na nową serię Remontownia po godzinach, jeżeli chodzi o remont pokoju dziecinnego, bo tylko w takim czasie jestem w stanie coś zrobić. W normalnym czasie, czyli praktycznie od szóstej do szesnastej jestem gdzie indziej, więc pracy będzie dwie trzy godziny dziennie. I tyle. Także zapraszam. A jak wy remontujecie u siebie, co robicie z tą całą stertą rzeczy? Też pewnie pakujecie gdzie się da. Zresztą napiszcie w komentarzach. Dobry temat, fajny, ciekawy. Dzięki, że oglądaliście. Miłego dnia. Hej, pa. Pozdrawiam.